Wychowałem się w Olsztynie, grałem w Stomil Olsztyn, nie wyszło w piłce, wziąłem listę zawodów, pierwszy z brzegu architekt, zostałem architektem, ale się okazuje, że jakby te młodzieńcze pasje wracają w innym wydaniu. Przygotowaliśmy Państwu koncepcję. Stadion, to co poprzednicy mówili, główna płyta sto na sześćdziesiąt cztery i dwa boiska treningowe, czyli w rzeczywistości pod kątem rozwoju młodzieży i gier można go dowolnie podzielić, dowolnie wykorzystać, trochę tak jak Agrykola przy Legii w Warszawie, a więc jak, wydaje mi się, że powinien być obiektem wielofunkcyjnym. A jeżeli chodzi o same założenia, podzieliliśmy kubaturę na dwa budynki, czyli trybunę główną i drugą dedykowaną dla gości, co też jakby i z, można powiedzieć, wiedzy piłkarskiej i też projektowej zauważyłem, co jest dosyć, wydaje mi się, teraz istotne przy projektowaniu takich obiektów i tak jak wspomniał prezydent, przy szukaniu finansowania, wydaje mi się, że taki obiekt powinien być też obiektem komercyjnym. A do czego zmierzam? A górne loże V I P-owskie, czy to byłyby w formie sponsoringu dedykowane dla osób, które będą zainteresowane współfinansowaniem, a które mogłyby też jakby doło-, dołożyć czy dokładać cegiełki i do budowy, i do funkcjonowania, a i funkcje dodatkowe, które mogłyby się znaleźć w tym obiekcie. Przed laty zaprojektowaliśmy Państwu park wodny, a i będąc dzisiaj jeszcze u Pani Prezes, no widziałem, że on bardzo fajnie funkcjonuje. Szereg tych rzeczy dodatkowych, które są w tym obiekcie, a wydaje mi się, bardzo pomagają. I mając na uwadze docelowy Państwa stadion, a wydaje mi się, że powinien on być, już tak mówiąc kolokwialnie, naszpikowany wszystkim, co spowoduje, że ten obiekt będzie żył, można powiedzieć, dwadzieścia cztery godziny na dobę. A to, co my zaproponowaliśmy, jakbyśmy mogli zobaczyć trybunę główną, zamysł mamy taki, że doświetlona od strony podjazdu jest część biurowa, przeznaczona docelowo dla zarządu, dla części osób, które będą bezpośrednio tam pracowały. Po drugiej stronie mamy pomieszczenia konferencyjne, mamy jakieś dodatkowe sale i zaplecze w formie szatni, magazynów, a przestrzeni dodatkowej, która również musi być, jest, jest jakby schowana oczywiście pod płytą, pod płytą widowni.
Myślimy oczywiście, co jest, wydaje mi się, już normą, o konstrukcji prefabrykowanej, czyli gotowe prefabrykaty, które nie muszą mieć żadnego wykończenia, mogą stanowić konstrukcję docelową do mocowania siedzisk, łącznie ze schodami, i sądzę, że to jest najbardziej ekonomiczne i trwałe rozwiązanie. Może teraz piętro wyżej. A, je, jeszcze piętro, nie, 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 poprzednie.
Czy tu?
O, już jesteś, wskoczyło.
Tak. Jeszcze, jeszcze poprzednie, to już jest najwyższe. Ok. Piętro wyżej e, proponujemy funkcję siłowni, e, doświetloną również, tak jak część biurowa, e, od strony głównego wejścia z blokiem e, szatniowym. Dodatkowe pomieszczenia związane jakby z całym takim blokiem spa. A, I tak jak wcześniej Państwo mówiliście, jest to koncepcja do dyskusji pod kątem zbudowania programu. I tutaj e, ja nawet jadąc do Państwa myślałem jeszcze o rozbudowie tej przestrzeni, bo to jest przestrzeń, która bardzo dobrze się sprzedaje, funkcjonuje i a, rozmowy nawet z docelowym operatorem przykładowo na takie piętro spowoduje, że to działa. To po prostu jest coś, co będzie przynosiło dochód i będzie przynosiło a, e, jakby finansowanie dla obiektu i użytkownicy będą a na, na co dzień z tego korzystali. Jakbyśmy mogli jeszcze piętro wyżej, jakby w drugą stronę, zwieńczeniem obiektu, jak zobaczymy zaraz na przekroju, są oczywiście najwyższa kondygnacja, loża V I P i to, co, o czym Państwu mówiłem, co na przykład jest też na Narodowym w Warszawie, wynajem takich lóż pod kątem firm, pod kątem prywatnych inwestorów jest, jest na tyle oczywiste, że wydaje mi się, będzie na tyle atrakcyjną przestrzenią, że znajdziecie Państwo osoby, które będą tym zainteresowane. Ja, e, <clears throat> nawet dziwna rzecz, niedawno byłem w Bilbao i na przykład tam na stadionie ktoś sobie wynajął pod kątem biura przestrzeń, nawet zasłonił, mówi, nie muszę patrzeć na stadion. Chcę tam być. Kuriozalna rzecz jakby w Hiszpanii, ale okazuje się, że to jest bardzo atrakcyjne. My pokazaliśmy przykład oczywiście tych big boxów, ale też przykład na przykład sanitariatów, które mogłyby być też zlokalizowane, więc traktujemy to, mam nadzieję, że jakby rozpoczynamy też współpracę od koncepcji, będziemy mogli Państwu zaoferować pełną dokumentację.
To powinniście też Państwo w dalszych rozważaniach traktować jako stricte tą przestrzeń komercyjną. A główna trybuna ma około trzy tysiące czterysta miejsc, analogicznie jak trybuna gości. Jakbyśmy mogli następną.
Dalej.
Tak, teraz e, możemy wrócić.
To są znów te takie techniczne.
Tak, teraz mamy, można powiedzieć, tą trybunę gości i e, technika, zaplecza, magazyny lokujemy po drugiej stronie, ale również jeżeli się okazuje, że na przykład może być tam funkcja e, nawet biurowa, e, to też analogicznie do trybuny głównej można to e, rozbudowywać. A staramy się, żeby ta koncepcja była na tyle elastyczna, żebyście nawet Państwo w tych założeniach biznesowych po prostu po niej sobie rysowali, przewidywali, ile przestrzeni dla docelowego operatora i proszę mi wierzyć, naprawdę to wszystko można bardzo funkcjonalnie wprojektować. Przejdźmy może jeszcze dalej. Blok, nazwijmy to siłowni ze spa, na górze albo funkcje sanitarne, albo przede wszystkim te V I P boxy z bardzo dobrym widokiem na płytę. Z drugiej strony może być albo komunikacja, albo przestrzeń tarasów dedykowana dla, e, dla tych osób, które by mogły tam przebywać, już nawet poza meczem, korzystać z tego jako miejsce pracy, spotkań, prezentacji, a co, co spowoduje, że sam obiekt będzie bardzo atrakcyjny. Przykłady obiektów, jeżeli chodzi o pełną prefabrykację, e, krzesełka, akurat tam są hale w środku. A jeżeli chodzi o zadaszenie, symbolicznie pokazane, z pełną świadomością, dach powinien być oczywiście dłuższy, a żebyśmy nie siedzieli pod chmurką, tylko już pod pełnym zadaszeniem, w lekkiej konstrukcji stalowej. Możemy dalej. To analogicznie trybuna, przekrój podłużny, czyli tutaj mogły być ulokowane te, można powiedzieć, V I P boxy. Ilość ich powinna być dostosowana jakby do zapotrzebowania.
Pilnujemy lotniska.
Barwy Koszalina, czysty, ładny podział a, z elementami, które jeszcze jakby wracam cały czas do założenia, mogły być dosyć w lekkiej, przeszklonej konstrukcji zaprojektowane. A, widok na trybunę główną, jeszcze jeden od strony podjazdu, czyli tutaj znowu się pojawia ta galeria na najwyższej kondygnacji, dojście a bodajże chyba od ulicy Fałata, jeżeli się nie mylę.
Od Fałata. Nie, tam, tamta od
Tak.
Tamta była od Orląt Lwowskich, ta jest od Fałata.
O,
Okej, to przepraszam.
No i wszystko, co powinno się znaleźć, czyli wejścia, przestrzeń komunikacyjna, przestrzeń do kas, wyjścia spełniająca wszystkie normy. A to, co powiedział pan prezydent, teren bardzo duży, forma parku, skate parku, rozbudowy przestrzeni jak najbardziej wskazana. I jeszcze raz widok z góry, jak, jak się kształtuje, kształtuje całe założenie projektowe.